Siemandero, pod poprzednim odcinkiem prosiliście o kompa w kwocie 8000 zł, więc wychodzę Wam naprzeciw i dzisiaj przyjrzymy się takowej jednostce właśnie w takim budżecie. Będzie to naprawdę ciekawa, a zarazem mega wydajna jednostka komputerowa. Co się na nim będzie składać? Już Wam zaraz opowiem. Tak więc lecimy do kompa i zaczynamy omawianie komponentów.
Tak więc zaczynamy tradycyjnie od procesora i tutaj pewnie mogliście się domyślić, że padło na AMD. Nie inaczej, oczywiście no, do gier najlepszymi procesorami są Ryzen 7 z tym powiększonym cache'em 3D, ale tutaj uwierzcie, że udało się zmieścić topowego Ryzena 7 9800X3D, dlatego że został ostatnio obniżony, jeżeli chodzi o wycenę. 2100 zł za tego Ryzena, a pewnie za niedługo może być jeszcze taniej i uważam to za naprawdę bardzo, bardzo dobry wybór. I już wycena jest coraz lepsza, a jak będzie poniżej 2000, to wycena będzie naprawdę rewelacyjna. Ośmiordzeniowa 16-wątkowa konstrukcja z rozbudowanym cache'em 3D, która to w grach po prostu jest królem. Aktualnie najwydajniejszy procesor do gier, jaki możecie kupić na świecie, więc no, uważam, że warto zainwestować w tego CPU, bo po prostu będziecie mieć najlepsze możliwe osiągi do gier. No i, że tak powiem jeszcze po samym początku, to ja uważam osobiście, że ten komputer będzie idealnym kompem do grania w 1440p, ale też nie ma problemu, żeby odpalić praktycznie każdą grę w 4K przy naprawdę wysokim klatkarzu. Wiem, co mówię, bo karta graficzna, ale o tym na końcu, więc oglądajcie do końca koniecznie, bo dzięki temu będziecie widzieć dokładnie, co się dalej będzie składać na ten zestaw komputerowy i dlaczego wybrałem takie, a nie inne komponenty. Płyta główna Asus B650E Max Gaming Wi-Fi. No tutaj musiałem pooszczędzać, bo budżetu nie starczyło, ale no da sobie radę, uwierzcie mi, że da sobie radę właśnie z naszym Ryzenem 7 9800X3D. Płyta główna dobra, całkiem dobrze doposażona, całkiem fajna ma sekcję zasilania, przede wszystkim dobrze chłodzoną, bardzo dobrze się sprawdza z wszelkimi Ryzenami, niejednokrotnie na tej płycie głównej składałem komputer, dlatego z czystym sumieniem mogę Wam polecić tę płytkę. Mamy 3 sloty M2 i tylko jeden z shieldem niestety, więc coś za coś, więc tutaj trzeba będzie dokupowywać raczej chłodniejsze dyski w przyszłości. Na panelu tylnym wejść, wyjść mamy sporo USB-ków, mamy USB-C, mamy 2,5 gigabitowy LAN oraz Wi-Fi 6E, więc no dla każdego coś dobrego. Nie mamy tylko wyjścia cyfrowego SPDIF, no ale jest to płyta z chipsetem B650E tylko, a nie z wyższym, więc no tutaj zostało troszeczkę pocięte. Ale mamy za to slot PCI Express 5.0x16, więc nie będzie ograniczeń na naszej karcie graficznej. Dalej pamięci od Adaty, Lancer Blade, takie same jak ja posiadam w swoim komputerze, tylko że tutaj setup 32 GB, 6400 MHz CL32.
I uwierzcie mi, że to powinno sobie spokojnie tutaj elegancko działać. Niejednokrotnie też mi się zdarzało składać kompy na Ryzenach pod AM5 z taktowaniem nie tak zwanym sweet spotowym, czyli 6000 CL30, a właśnie tym 6400 CL32 i wszystko sobie elegancko hulało. Tym bardziej te adaty mogę Wam z czystym sumieniem polecić, bo u mnie już od ponad roku działają bezawaryjnie, bezproblemowo z Ryzenem 7900 X3D. Co prawda ja mam pakiet 64 GB 6000 CL30, ale no moim zdaniem tutaj nie ma praktycznie żadnej różnicy, jeżeli chodzi o tak zbliżone do siebie taktowania i opóźnienia, jeżeli chodzi o wykonanie tych pamięci, w sensie z jakich komponentów zostały wykonane, a działają rewelacyjnie, dlatego mogę Wam z czystym sumieniem polecić ten oto setupik. Lecimy dalej do dysku, no i tutaj pooszczędzone znowu zostało, jest to WD Blue 1 terabajtowy. Ja wiem, że zaraz tutaj rzesza moich fanów najwierniejszych, czyli hejterów, odezwie się, że 1 terabajt to jest zdecydowanie za mało do nowoczesnego grania i do nowoczesnych gier. W komputerze za 8000 zł tutaj przydałoby się 2 terabajty. Jasne, wiem, żeby się przydało, ale nie chciałem mocno naginać budżetu, dlatego padło na jednostkę 1 terabajtową, żeby maksymalnie się zmieścić w budżecie, bo jednak łatwiej dorzucić dysk niż wymienić chociażby procesor czy kartę graficzną, więc tutaj padło na takiego WD 1 terabajtowego. Ale gdybyście chcieli sobie zarzucić tutaj dysk 2-terabajtowy, to polecam Wam Lexara NM710. On był najlepiej wycenionym dyskiem 2-terabajtowym PCI Express 4.0, NVMe oczywiście M2. Za 480 zł to jest naprawdę świetna jednostka SSD, no ale wtedy przekraczamy o tą różnicę w cenie, czyli około 200 zł ten budżet, więc no nie każdy sobie na to może pozwolić. Ale jeżeli ktoś może, to gorąco zachęcam do wzięcia na start dysku 2-terabajtowego, bo 1 terabajt no może być mało do nowoczesnych gier komputerowych, które zajmują coraz więcej, no chociażby, nie wiem, Call of Duty 150 GB, nawet C zajmuje teraz okolice 60 GB, nie wspominając ile nowe gry, które dopiero wejdą pokroju GTA 6 czy Wiedźmin 4 będą zajmować pewnie pod 200, może 250 GB. Zobaczymy w przyszłości. Dobra, lecimy dalej do obudowy i tutaj padło na Deepcoola GC534F Black. Nazwa, no jakże prosta i łatwa do zapamiętania, ale no. <laughs> Mamy obudowę w formie akwarium, mamy obudowę, która pomieści nam chłodnicę 360 na topie, no i mamy tutaj obudowę, która jest na pewno świetnie wykonana, dobrze filtrowana i da sobie radę. 4 śmigła ARGB w standardzie, to jest jedyna rzecz świecąca w tym kompie. Miałem za cel, postanowiłem sobie, że będzie to czarna bestia, bez żadnych świecidełek, ale no niestety nie starczyło budżetu na taką czarną bestię z tego tytułu, iż obudowa ta sama, ale bez wentylatorów kosztuje okolice 200 zł. Okej, można by się pokusić, że za 7 dych coś tam dobierzemy, jeżeli chodzi o wentylatory. Tak, ale nie dobierzemy aż 4, dlatego postanowiłem, że jednak się tu przełamę i wezmę z wentylatorami.
Bo no, dopłata tak niewielkiej ilości gotówki do tego, żeby mieć 4 śmigła ARGB w standardzie, to już jest naprawdę mało i uważam, że po prostu warto, dlatego wybrałem tą wersję z śmigiełkami już w standardzie. Dalej lecimy do dysku i tutaj myślę, że bez zaskoczenia ci, co mnie dłużej oglądają, doskonale wiedzą, że bardzo często polecam zasilacze od FSP i tutaj jest Vita GD 850 W 80 plus Gold. Mamy wysoki certyfikat sprawnościowy, mamy naprawdę sprawdzony zasilacz, mamy zasilacz z ATX 3.1, więc w tym najnowszym standardzie za jedyne 389 zł, ale jest jeden haczyk, mamy zasilacz, który nie jest modularny. Moim zdaniem nie jest to problem w tej obudowie, bo sobie wszędzie ładnie upchamy tutaj te kabelki, których nie potrzebujemy, natomiast zyskujemy wysoki certyfikat sprawności i ATX 3.1 za niewielkie pieniądze i to jest najtańszy zasilacz 850 W z ATX 3.1 w certyfikacie Gold. Dlatego no, moim zdaniem jest to produkt godny polecenia i godny uwagi przede wszystkim. A pamiętajcie, że FSP to jest jeden z gigantów, nie mylcie z jakąkolwiek inną marką. Jeżeli wcześniej nie znaliście FSP, no to trudno. Ja znam od ponad 10 lat, jak nie 15, markę FSP i zawsze bardzo ciepło ją wspominam. A i żeby nie było, zaraz, zaraz mi znowu moi ulubieni i najwierniejsi widzowie zarzucą, że materiał sponsorowany przez FSP. Nie, z FSP nie mam żadnego kontaktu, nigdy nie miałem, ale może kiedyś będzie. Jak będzie, to Was o tym poinformuję. Dalej idziemy do chłodzenia, no i tutaj po prostu dobrze wyceniony Navis F360, było to najtańsze chłodzenie 360 bez żadnego podświetlenia. Chłodzenie dobre, jakość wykonania dobra, jeżeli chodzi o kulturę pracy jest ok. Zdarzyło mi się parę razy, że pompka była w miarę głośna, ale że tak to ujmę, to jest trochę loteria w przypadku Navisa F360. Ogólnie dobre, sprawdzone chłodzenie, niejednokrotnie polecane przez nie tylko mnie, ale i wielu, wielu innych twórców. Dlatego uważam, że w tej cenie po prostu to jest dobry wybór. Jeżeli chcielibyście coś ARGB, to wtedy bym zalecał wziąć na przykład Deepcoola, będzie po prostu lepszym wyborem niż ten Navis F360. No i przechodzimy do creme de la creme, czyli do kart graficznych. Tutaj mamy do wyboru dwie, albo Nvidia, albo AMD. I z racji, że chciałem wziąć po pierwsze RTX 5080, ale jak zobaczyłem ceny, to stwierdziłem, że w kwocie 8000 zł no po prostu nie da się sensownego komputera złożyć z RTX 5080 i nie zarzucajcie mi, że się nie da takiego kompa złożyć, bo jasne, da się. Tylko wtedy będzie wąskie gardło ze strony procesora, bo ten procesor nie nadąży za RTX 5080. Dlatego, no jak się pewnie domyślacie, wziąłem kartę o oczko niżej, czyli RTX 5070 Ti w bardzo ciekawej wersji od Inno3D. Tutaj mamy właśnie karciochę, która ma 16 GB pamięci VRAM, czyli tyle samo co RTX 5080. Kosztuje zdecydowanie mniej od niego, bo jedyne 3600 zł, tam ten RTX 5080 to są kwoty rzędu bliżej 5000 zł, a na to nasz budżet sobie no, nie pozwolił. <laughs> No i tutaj powiem Wam szczerze, że w tej kasie to po prostu jest rewelacja. Ja uważam, że cena, wydajność tej karty jest na naprawdę już wysokim poziomie i jeżeli ktoś stoi przed zakupem karty graficznej, to jest to jeden z lepszych momentów w tym roku, wierzcie mi, bo potem może być już tylko drożej, jeżeli chodzi o zakup nowej karty graficznej do gier. Wakacje to bardzo fajny sezon na właśnie upgrade kompa albo zakup w ogóle kompa, dlatego no jeżeli się wahacie, to koniecznie nie wahajcie się, tylko kupujcie. I tyle. Alternatywa od AMD, myślę, że już wielu z Was doskonale znana, Radeon RX 9070 XT. I też jest to bardzo opłacalna karta. W czystej rasteryzacji ona wypada, z tego co pamiętam, troszeczkę lepiej niż 5070 Ti. Natomiast no, przegrywa zdecydowanie w RT i w przeróżnych technologiach. No, karta wspiera FSR 4, ale Nvidia wspiera DLSS 4 z MFG. No i tutaj no, ta technologia po prostu troszeczkę lepiej działa niż FSR 4, jeżeli chodzi o generowanie klatek i tak dalej. Co kto lubi? Jeżeli ktoś szuka karty do czystego rasteringu, no to Radeon. Jeżeli ktoś szuka karty pod ray tracing, no to Nvidia, dlatego to ja osobiście wybrałbym tutaj Nvidia. I koszyk. Koszyk 8052 zł, z dyskiem 2 terabajtowym będzie to bliżej 8300 zł. Jak ktoś chce, to można dopłacić. I ja wiem, że kontrowersyjnym jest powiedzmy to <laughs> wsadzanie takich mocnych komponentów do budy, która kosztuje tylko 270 zł, ale z drugiej strony nic jej nie brakuje, a cena jest niska. Uważam, że to jest po prostu dobra okazja i moim zdaniem ten komputer no, reprezentuje niebotyczną wydajność względem ceny, jaką przyjdzie nam na niego zapłacić. Mamy najbardziej sensownego RTX-a z high-endowych, mamy najmocniejszy procesor, mamy dużą ilość szybkiego RAMu, mamy dobry dysk, no i reszta komponentów jest naprawdę ciekawa z możliwością upgrade'u w przyszłości. Jak wy oceniacie ten zestaw? Liczę na liczne wasze komentarze pod tym filmem, no i oceny łapkami w górę bądź w dół. Podzielcie się swoją opinią. Z mojej strony to by było już na tyle. Linki do wszystkich komponentów, jak i całego koszyka znajdziecie w opisie tego materiału. Gorąco Was zachęcam do sprawdzenia. A z mojej strony to by było na tyle. Mówił Chemik. Do zobaczenia, do usłyszenia.